Hej Wam, to ja T M R i dziś taki szybki filmik, bo za niedługo mam zajęcia, a jeszcze muszę porobić tutaj parę rzeczy. Postanowiłam, że nagram go. Ten, kto mnie na Instagramie obserwuje na jednym lub drugim, to wie, o co chodzi, bo wczoraj wstawiałam na story właśnie posta odnośnie tego. Mianowicie jestem gotowa przyjąć kilka zamówień na malowanie modeli w skali L B na którymś z moich modeli tutaj. Pomyślałam, że spoko, że niektórzy chcieliby customa, a na przykład nie mają, że tak powiem, nic, żadnego modelu swojego do malowania, ale ja mam <laughs> i na nim także mogę wykonać dowolną maść lub nawet rzeźbienie, jeśli ktoś by chciał jakieś na przykład nowa grzywa, czy coś w tym stylu, tylko nie jakiś mega duży drastik, to też na luzie mogę wykonać na którymś z moich modeli. I teraz ja Wam pokażę, które tutaj z tych modeli, że tak powiem, mogę ewentualnie dla Was przemalować. Pierwszym z nich na pewno jest wałach Shire ze Schleich z roku dwutysięcznego, czyli jest on już wycofany, no <laughs> model ma dwadzieścia lat, więc no już jest troszeczkę wiekowy, ale ogólnie model sam w sobie jest naprawdę bardzo fajny, jest duży, fajny, potężny. I, i, i na przykład, no, myślę, że też fajnie by wyglądał w wielu różnych maściach. Kolejnym jest także wycofany ogier Quarter Horse ze Schleich z roku, już Wam mówię, dwa tysiące ósmego, a dokładniej wypuszczony w dwa tysiące dziewiątym. Jest to bardzo, naprawdę bardzo fajny model, a niestety niedoceniany przez, przez większość kolekcjonerów. Często też zapominany, nie wiem czemu, a naprawdę jest świetny. Na nim także mogę wykonać coś y, fajnego. Kolejnym modelem jest wycofany źrebaczek Haflinger ze Schleich. Y, jeden z lepszych źrebaków według mnie, bardziej uroczych, takich fajniejszych. Chyba jedyny leżący w ogóle Schleich. Także ogólnie też jest bardzo uroczy. Następna także wycofana klaczka Falabella ze Schleich i też jeden z fajniejszych modeli, mimo że jest taka malutka, ma naprawdę dużo fajnych szczegółów. Ym, bardzo ją lubiłam, jeszcze wiecie, jak kolekcjonowałam, to miałam swoją, ona troszeczkę inny miała wzór na zadzie, nie coś takiego, tylko troszeczkę inaczej to wyglądało i bardzo, bardzo ją lubiłam w ogóle. Teraz nie zbieram takich małych, więc jak najbardziej i najchętniej mogę przemalować. Kolejny ze Schleich źrebak Tennessee Walker, Walker Horse i on chyba nie jest wycofany, jest to ogierek. Z tego co wiem, nie jest wycofany, ale w sumie też nie jest jakiś brzydki, jest całkiem spoko. I jest dość spory jak na źrebaka, jeśli chodzi o Schleich.
Ostatni w tym zestawieniu ze Schleich jest jeden Wołach Foblut, model Rarytas. <laughs> Także też jeśli ktoś by chciał na nim jakąś swoją maść indywidualną, to jak najbardziej może coś takiego teraz mieć. Mam jeszcze dwa, które mogę ewentualnie przemalować na życzenie. I jest to, jeden jest Kolekta, mianowicie Klacz Kamarz. Jeden też z fajniejszych modeli z tej firmy, bardzo, bardzo lubię ten model. Jednak ja uznałam, że nie chcę mieć go przynajmniej na razie w swojej kolekcji. Może kiedyś, jak będę miała jakiś fajny pomysł na nią, to sobie ją sprawię. Ale teraz mogę dla Was tutaj coś na niej fajnego wykonać. Ona też świetnie wygląda w dosłownie każdej maści i ogólnie model też jest bardzo fajny. I ostatni nie jest to L B, tylko jest to S M, skala S M, dokładniej Breyer. To jest z tych torebek na siedemdziesięciolecie. No i to jest ten konik indiański. Nie jest to kuc, jest to koń. I ogólnie według mnie jest naprawdę bardzo fajny. Przez te oczy takie pomalowane wygląda co najmniej dziwnie, ale sam model jest naprawdę super. I miałam zamiar go w ogóle pierw pomalować po swojemu i sprzedać, ale mam tyle na niego pomysłów, że no chętnie przyjmę po prostu na niego zamówienie. Może wy, ktoś z Was będzie miał na niego lepszy pomysł. To jest bezpłciowiec, więc ym, jestem też w stanie jakąś tam płeć mu dorobić bez problemu. Yy, także w sumie to są te modele stąd. Yy, takie tutaj mam do zaoferowania. Yy, jeśli chodzi o ceny, no to byłyby to ceny takie, w zależności oczywiście od maści, w jakich bym ten model sprzedała końcowo, gdybym po prostu malowała tak o <laughs> i wystawiła na sprzedaż. Ale teraz, tak jak mówię, no możecie sobie sami tutaj coś do nich wymyślić i jak to będzie ogólnie wyglądało. Otóż, jeśli ktoś byłby zainteresowany, no to oczywiście pisać do mnie na priv. W opisie oraz w przypiętym komentarzu macie do mnie kontakt, gdzie można się ze mną właśnie skontaktować. Jeśli ktoś już będzie zdecydowany na taki model, no to pierw wpłaca zaliczkę tam niedużą, taką symboliczną. Ja wszystko wytłumaczę jeszcze na priv, jak to będzie wyglądało. I później jak już skończę, to dopłaci po prostu resztę. No chyba że od razu też chciałby zapłacić całość, to jak najbardziej też tak może być. Tylko mówię, że ta zaliczka po prostu być musi. Bo nie chcę mieć sytuacji, że zrobię po prostu model. Ups. Słuchajcie, wbił mi listonosz. <laughs> Sorry. Yy, tak, także no, tak jak mówiłam, to nie chciałabym mieć takiej sytuacji, w której ktoś zamówi sobie jakąś, nie wiem, fantazyjną na przykład maść albo jakąś swoją indywidualną, no i później po prostu zrezygnuje, nie zapłaci, a ja będę miała problem na głowie, bo nikt takiego modelu już nie będzie chciał kupić. Yy, więc tylko o to tak naprawdę chodzi, bo miałam już sporo takich sytuacji. Yy, no a właśnie, jeśli ktoś by chciał, to pisać do mnie na priv. Yy, Mam miejsce, myślę, że nawet do końca roku, do końca roku, w tym miesiącu powinnam się wyrobić yy, z zamówieniem bez problemu. Więc tak, dzięki Wam bardzo za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do następnego odcinka, który najprawdopodobniej będzie o nowym customie. Cześć!